Jak skończyłem szkołę, tak nie miałem możliwości wykonywania tego zawodu snycerskiego. Pierwsze, brak narzędzi. Drugie, był też brak miejsca, gdzie bym to wykonywał, bo moja chatka była strzechą kryta, malutka i nie było miejsca po prostu na wykonywanie tych rzeczy. Chociaż później nawet pod tą strzechą tam rzeźbiłem. W okresie wakacyjnym taki kolega przyszedł do mnie i poprosił mnie, czy bym z nim nie pojechał do Kalwarii na odpust. Tak, 15 sierpnia. Więc wybraliśmy się na tych rowerach, dojechaliśmy do Kalwarii i szukaliśmy miejsca na przechowanie tych pojazdów, tych rowerów, bo tam bardzo dużo ludzi było, dlatego że ten odpust ściąga zawsze. Zatrzymaliśmy się tam przed jakimś domem, kobiecinka, taka starsza pani bawiła wnuczki swoje tam na zewnątrz przed chatą. To jeszcze była chata też taka drewniana, wzdłuż taka po lewej stronie jak się wchodzi, prawa jest bernardyńska, lewa serpentyna i środek klasztorna. I tam przy tej tak pani mówi, że u mnie to już nie ma miejsca, bo mam pełno pątników, ale tam powyżej, mówi, jest taka willa, taki domek i w szczycie jest oko opatrzności, w szczytowej tej ścianie. No i właśnie idziemy dalej i tam jest willa, bardzo ładna drewniana willa na kamiennej podmurówce i na zewnątrz tam jakiś taki człowiek był z dzieckiem na ręce, bawił dziecko.
I tak z daleka zaczął się do nas uśmiechać, także taką sympatię od razu jakąś wytworzył. My z tymi rowerami, a proszę bardzo, otwiera tam drzwi do piwnicy. I jak otworzył te drzwi, tak właśnie wtedy tam zobaczyłem te uszaki od ołtarza, takie boczne ornamenty wzdłuż nad predelą, tam po lewej, po prawej stronie ołtarza są, które były w trakcie wykonywania, w realizacji, ale takiej początkowej. No i właśnie <clears throat> pytam się tego człowieka, kto tu rzeźbi, nie? On mówi, że to właśnie ja rzeźbię. No i więc wtedy wyszło, że ja też jestem snycerzem, a on z kolei szukał. No i wtedy ten moment właśnie był przełomowy, bo od razu znalazłem człowieka, który robił te rzeczy, który wykonywał takie rzeczy. Ja przejąłem to wykonawstwo po nim. On już się zajął innymi pracami, a ja z kolei zacząłem rzeźbić. No i zamiast zostać konduktorem w PKS-ie, <laughs> jestem w tej chwili snycerzem. Nawet był tu parę lat temu, 2-3 lata temu przyjechał do mnie. Także mam kontakty z nim.
A to też jest niesamowite, że pan ma tam kontakty jeszcze, że pan się z nimi kontaktuje.
A tak, oczywiście mam to. Ja rok tylko tam współpracowałem z nim, a później się usamodzielniłem. Ale to był ten rok, który mi dał właśnie tą nadzieję, że sobie dam rady. No bo to były trudne lata, to były lata 50. Pierwszą figurę robiłem do Czarnej Skomielnej do kościoła. Dwie figury. I robiłem świętego Antoniego, tak, i świętego Feliksa z Cantalicio. Tam te figury są w takich niszach za obrazami. Z tym, że dziwię się, że się odważyłem. <laughs> Już byłem za młody, za mało doświadczenia małem, a jednak zrobiłem. I wiem tylko tyle, że jak ksiądz odprawiał mszę świętą, i wtedy jeszcze to było przed soborem, więc jeszcze twarzą był do ołtarza. I później mi mówi tak, ilekroć tu odprawiam przy tym ołtarzu, to widzę Pana, bo ja patrzyłem w lustro i rzeźbiłem swoją twarz. To znaczy ona mi tak wyszła mimo woli. To nie było zamierzone, ja nie chciałem siebie na ołtarz włożyć. <laughs> Tylko po prostu, no, to jest coś takiego, że człowiek naśladuje pewne te i gdzieś tam lustro było, zerknąłem od czasu do czasu i później te rysy nadałem takie. <laughs> Te moje lata, tych prac w tych kościołach, więc sam przestudiowałem też historię sztuki, no bo to trzeba się było orientować w tych stylach, nie, prawda, różne rzeczy i teraz już jak mi przyjdzie coś, jakieś wnętrze, czy barokowe, rokokowe, gotyckie, neogotyckie, no to już wiem, jak się w tych, żeby nie zrobić jakiegoś błędu, żeby dopasować to. I to właśnie najlepszym jest dowodem to, że jeżeli coś się zrobi w kościele, i ludzie myślą, że to zawsze było tak, bo ono nie wyje, nie wrzeszczy, nie odstaje od wnętrza, jak jest wpasowane dobrze.
Czyli tak naprawdę czuwa nad Panem opatrzność boska.
Cały czas. <laughs> No po co to będę owijał? No ja jestem szczęśliwy. <laughs>